Od samego początku śledziłam Twój profil najpierw na Instagramie. Tak to się zaczęło. W wakacje przed trzecią klasą liceum szukałam kursu wakacyjnego, bo no jednak już się zaczynały te pierwsze kursy wakacyjne i stwierdziłam, że to jest bardzo dobry pomysł. Stwierdziłam, że to będzie najlepszy czas. Wtedy sobie mogę wszystko na spokojnie rozłożyć, ten materiał na spokojnie. I spodobało mi się pierwsze co, no to, że te filmiki, że mogę sobie obejrzeć w każdym momencie, w jakim chcę.
Mhm.
No i też i dostęp, wiadomo, że to wszystko internetowo, więc to tym bardziej było wygodnie.
Mhm.
No ja miałam takie korepetycje prywatne, od tego nawet zaczęłam.
Mhm. Mhm.
Pierwsze były takie doraźne co jakiś czas, więc to nie za bardzo mi odpowiadało, bo to nie było tak rutynowo co tydzień i typowo materiał do przodu, tylko jak czegoś nie rozumiałam, to wtedy przychodziłam, ktoś mi tam tłumaczył, ale no nie za bardzo odpowiadała mi taka forma.
Mhm.
Jeszcze przy okazji na początku roku szkolnego to zaczęło się wszystko z pandemią, lockdown, to też było gorzej, też się obawiałam trochę, więc tutaj kurs online był najlepszą decyzją, jeśli chodzi o taką naukę chemii.
Mhm. Mhm.
Nie, nie miałam oporów, ale zawsze jak czegoś nie rozumiałam, to najpierw oglądałam sobie filmiki po paręnaście razy, <laughs> żeby zrozumieć.
Aha.
I to mi tak naprawdę wystarczało. Te wszystkie filmy to właśnie wszystkie moje oczekiwania spełniły i naprawdę byłam bardzo zadowolona, bo twoje tłumaczenie jest takie z grubej rury, można wszystko zrozumieć. Tłumaczenie wiadomo na Grażynie i Januszu jest najlepsze.
Tak.
Wszyscy, którzy są w kursie, wiedzą.
Tak. I korzystałaś z tego aktywnie, więc o to Cię też podpytam.
No to jest najlepsze, co może być.
Jak
To od razu się mówmy.
<laughs> To nie było ustawione. <laughs> Ta odpowiedź nie była ustawiona.
Nie, nie było. Nie, nie, nie.
No dobra, to powiedz coś więcej o tym sprawdzaniu. Jak to w ogóle wyglądało?
No, pierwsze co, to jest świetna mobilizacja, że jest termin, kiedy trzeba to wysłać. Jak się nie wyśle, no to koniec już i to jest najlepsza motywacja, no bo jednak wiadomo, jak ma się ten kurs i ma się te wszystkie filmiki, no to trzeba samemu sobie taką motywację indywidualną dostosować, że ja muszę to obejrzeć w końcu, no bo tutaj nie ma żadnego terminu, wiadomo, że tam jest na rok, ale no jak kogoś spieszy jakiś termin, no to tym bardziej podkręcało, że trzeba zrobić szybciej, uzupełnić i wysłać.
Mhm.
No i mnie się też bardzo podobało, że też dawałaś takie różne wskazówki, podkreślałaś takie najważniejsze informacje i też to procentowo wszystko obliczane z prawdziwego zdarzenia, nie jakieś o tu, jakieś tam coś zrobiłaś błąd, coś źle i tak dalej, ale to nie, jednak wszystko było sprawdzane dogłębnie, więc to mi się bardzo podobało.
Na początku to zaczęłam w ogóle tak się uczyć typowo pod teorię i filmiki, jak szłam w szkole z tematami.
Mhm.
Przygotowywałam się i do sprawdzianów, czy tam do jakichś kartkówek, typowo właśnie pod szkołę.
Mhm.
Ale później już tak od ferii do matury to stwierdziłam, że cisnę i zaczynam teorię od początku, tak z grubej rury wszystko, żeby mieć tak ogarnięte, więc na początku oglądałam filmiki, potem robiłam te zadania z tobą, <laughs> zatrzymywałam filmik, tak jak mówiłaś, żeby rozwiązywać.
Mhm. Mhm. A, czyli jednak. <laughs>
I <laughs> tak. Potem jeszcze są zadania dodatkowe pod filmikami, więc też je rozwiązywałam.
Mhm.
I tak naprawdę szłam dalej. No i ten raz w miesiącu arkusz robiłam, więc to tak płynnie szło, temat za tematem i tak robiłam. No, zdecydowanie.
Prosto, prosto z mostu. <laughs>
Naprawdę to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć, bo nie spodziewałam się, że tak polubię kursy online i że takie będzie to dla mnie wygodne. I tak naprawdę no i na telefonie to można sobie obejrzeć, i na komputerze, i na laptopie, no i w każdej chwili, tak jak mówiłam, więc to jest takie dla mnie też podbudowało i też od Ciebie dostałam dużo wsparcia i tak się poczułam pewniej i jeszcze bardziej polubiłam tą chemię. Pokazywałaś naprawdę tak pokazałaś tą chemię, jaką ja wcześniej nie widziałam i jeszcze lepiej zrozumiałam ją, a to jest bardzo ważne przy chemii, żeby ją właśnie zrozumieć i polubić. Dla mnie to zdecydowanie jest dla osób, które mają taką swoją własną motywację, bo ono jednak nie rozliczało się, jak było przy okazji tych arkuszy, no to był jakiś termin, ale jak są filmiki czy jakieś zadania, no to własna, indywidualna sprawa, więc tutaj trzeba taką mieć swoją motywację na to, że dobra, siadam, oglądam, robię te zadania, nie ma to tamto i to trzeba, tak, ale też i dla takich osób, które właśnie no, lubią jakby tak samodzielnie, na przykład nie lubią tak mieć kontaktu z innymi ludźmi, mimo że to tak jeden na jeden, ale to jak się tak na żywo jest, to też nie każdy tak lubi, więc tutaj można sobie i siedzieć i na łóżku, i przy biurku, i <laughs> można oglądać, nie ma problemu, o każdej porze, więc to jest taka zaleta i to dla tych właśnie osób, które też nie chcą tracić czasu na dojazdy, Czy no wiadomo, to według mnie bardziej się opłaca niż takie korepetycje prywatne, no bo też to każdy ma inną cenę.
Mhm. Mhm. Mhm.
No a tu jednak jest wszystko w jednym tak naprawdę.
Mhm.
I kontakt, i te materiały, notatki, z których też często korzystałam, i filmy, i materiały, te dodatkowe zadania, czy jakieś nagrania z live'ów, co były, to też wszystko jest bardzo przydatne, więc tu jest szereg możliwości, a tak naprawdę no nie za jakąś super wygórowaną cenę.
Mhm.